No, to nagrywamy z Markiem dzisiaj. Marek musi mówić głośno i wyraźnie.
Hello guys.
Tak, jest am- a- Anglo-Amerykaninem.
Um, Tomsk.
Go в Томск, я создал.
Jezu!
Okay.
Widzisz, dupowy.
Um, um, need a support. Więcej support.
Есть связь?
Więcej support.
Вар, вар.
Jakiś Rosjanin czy co?
Tak.
Чё?
Gawalisz po-ruski?
Jak on brzmi?
<laughs>
Jogurt.
Lol, patrz na to. Raz, dwa, trzy, czterech snajperów na klołku i z karabinem. Dwóch asalt.
U nich jest pięciu.
No to pięciu.
No u nich.
No.
Przegramy.
Wygramy to, spokojnie.
No jasne, zesramy się. Ło, ale ścięło.
Chodź na lewo, nie?
Co?
What the fucking shit of my business?
Muszę dać głośniej grę.
Kiss my ass.
<laughs> Ask.
To na lewo, nie, Przemku?
Ta.
Najpierw ja będę palił, ty to wybijasz, a później ja, później ty odpalisz bańkę i wbijemy się na górę.
Ej, koleś idzie za... E, za typem naszym.
To nic, to jest dopiero rozgrzewka.
<laughs> Słaby snajper, już mi powinien zdjąć.
No. Na lewej już typek się czaił.
Do Zulu.
Dobra, chodź.
Jak coś, jestem w Zulu.
Chodź na lewo.
Nie. Ja chcę iść na prawo.
Na lewo.
W ogóle zdobyłem pierwszą krew chyba.
Chodź.
No.
Jesteś?
Nie. No ruszaj się, kurde.
No, gdzieś ty polazł? Gdzie ty jesteś?
No, z koło ciebie. Jaki typ.
Tu jest. Tu, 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 tu.
Widzę.
Odpalaj bańkę.
Serio, poczekaj może, co?
Dobra, to poczekaj na przyjęcie punktu.
Hmm.
Patrz tu na górę.
Gdzie na górę? A, widzę.
Schowaj się.
<gasps> Dwóch, dwóch!
Schowaj się.
Jeden po lewej. O Jezu, chłopie.
Prawej, a nie na lewej.
Po lewej tam daleko jest.
No to jest prawa, a nie lewa, ty.
Ś.
Dobra.
A, bo w sumie ty patrzysz tak, no dobra.
Od, odpalaj bańkę i zasuwaj na górę tam.
Tam w pre-, na prawą?
Tu i na górę.
Pali!
Zdejmę go. Au. Nie zdjąłem. No idź.
No.
Ej.
Nie wiedziałem gdzie.
No dobra. Trzech jest na lewej. Okej. Ale mamy Charlie. I to się liczy.
No. <laughs>
No, już tracimy. Ała, dostałem z, ze środka.
Coś tak długo ładuje. Muszę się więcej audio dać. Dobra.
Muszę się uleczyć.
Co?
Uleczyć się muszę troszkę.
Nie do ciebie. Please, nie straćcie tego. Wow, to nasz. To ty. Czemu nie dojdziesz do mojego zespołu? Zabiłeś go?
Mhm.
Nie.
Tak. Tu był.
Skoro tak mówisz.
Uważaj na górę, nie?
Na górę, to znaczy tam na tym tym.
Tam, no, tam po prawej.
Idę z tobą. To nie ma być nudnego.
Na górę idzie jeden.
Tak?
Mhm. Z góry ich zdejmuję.
Idę, może coś wespnę.
Na prawej jest jeden.
Na schodach?
Nie, tam.
Ale ten gościu mówisz.
Efendim?
Jezu, jak mnie wystraszył! Jaki typ. <gasps> Tu jest dwóch.
Gdzie?
Tutaj po, na prawej prawie.
No wiem, tam.
Jeden zdjęty.
Gdzie jest drugi?
Losing Bravo.
Brawo, to jak oni przecież... Czekaj chwilę. Gdzie ty jesteś?
Tutaj po środku. Ej.
Eee...
Jak trochę cofniesz stamtąd, co przejmowaliśmy, trochę cofnij.
Ale to zejdź na prawo tam.
<gasps> Przeciwnik? Nie nasz.
Ja mam hita, mam... Mogę odpalić. Ale oni z lewej strony będą przechodzić.
No to pilnuj lewej na razie. O, o, z prawej się dzieje. Plecy.
Gdzie ty jesteś?
No na prawej.
Securing Bravo.
My zabezpieczamy już...
Device ready.
To, tam masz jednego.
Wiem.
Dwóch.
No może i dziesięciu nawet.
Chodź.
Kurde, ostrzegaj przed tym. Ty tylko musisz ten kierować, w którą stronę.
Mhm. Pusto.
Losing Bravo.
Stój tylko i.
Tu patrzę na, na...
Jest! Uwaga, przeładowuję.
Gdzie jest?
Tam zabiłem go, zabiłem. Tam był w kącie, tam jest jeszcze jeden pewnie.
Nie ma.
Nie ma? O, w dupę, widzisz to co ja?
A na plecy nikt nie patrzy.
No nie. Po co?
Dobra, ja popatrzę. Chociaż nie ma pleców, bo tam bańka lata, okej.
Seria pięciu zabójstw? Co ty?
Tam będzie jeden.
Chyba z prawej zdjęli.
No.
Nie wyjdzie mi tutaj?
Mm.
Uuu. <laughs>
Zdjąłeś go?
Nie. Jakiś gościu.
Securing Bravo.
Z padł. Ty pilnuj pleców sobie.
O Boże.
Jak my już B przejmujemy.
No, a ja mam bańkę i właśnie z nią będę szedł.
A, plecy.
Losing Bravo.
Ale dobrze.
Kurde. A to cwaniak.
Ty, ty jesteś drugi, cwaniaczku.
Wiesz, jakie mam staty? osiem dwa.
Cztery dwa.
Ja?
Ja.
O, wyciągnąłbym dziewięć dwa, kurczę, ale źle, źle wyszło. No ja. Tak jest w miarę git. Oni ogólnie coś słabo grają, tak według mnie. O, ktoś siedzi lewą.
Securing Bravo. Losing Bravo.
Wprawdzie jak nagrywam, to mam jakoś dobrze F P S-y.
Losing Charlie.
Jak to losing Charlie?
To nic.
Nie ma takiej opcji, panie.
Securing Charlie. Securing Bravo.
Gdzie oni są? To pierwsza runda? Ojej.
Mhm.
Ona długo trwała. Masakra.
Dobrze jest.
Dobra, jeszcze druga. Jeszcze drugą trzeba tak rozegrać i będzie git.
Mhm. To mówię ci lewą stroną. Jak przejdę do zero?
Doszedłbyś do drużyny.
Już, już. Chodź.
Skacz, skacz. No. Dobra ta broń, co ja mam.
Losing Charlie.
Jesteś tu?
No. Ej, koleś użył tego samego.
O kurde, a gdzie ty?
Losing Charlie.
Czekaj, poczekaj. Dobra. Dwóch.
Securing Charlie.
Ty flecie chamski. Czaisz, jak mnie obstrzeliwał? Obszcz... Obszcze... Dupa, dupa. Ja idzie do was niewidzialny.
Chodź, chodź, chodź.
Ja jestem z tyłu, bo mam końcówkę H P. Staram się tylko robić za coś w formie pomocy w przejęciu.
Pleców, no dobra.
Bańka? Nie, to ten la, lakier czy...
A, A D, A D S. O, niebitka na lewej. Jeden jest na kontenerze.
To niedobrze.
Ten na kontenerze będzie kampił na ciebie.
E, ja to mam. Kto, znaczy ma kto mi pomóc. W każdym razie... Ja jeszcze mam bańkę.
Zejdź na lewo.
Ja jestem na lewo. Dobra.
Ale na lewo wiesz.
Stój tylko, idziemy z banią.
Poczekaj, nie, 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 bo tu jest jeden. Dwóch, trzech.
To jeden. Idziemy z bańką, walić to.
No to idź. Jeden jest tutaj. Ewentualnie zajdzie od pleców. Ja ci pilnuję pleców. I dwóch do przodu masz. Plecy.
Plecy. Kurde. No nie widzę to chyba.
Mhm.
Ostatecznie jeden. Ważne, żeby utrzymać C. A jak przyjmiemy D, to się doliczy czas?
Dobra, mamy go. Hmm?
Jak przyjmiemy C, to y, D, to się doliczy czas jeszcze?
Mhm.
A.
Lol, cloak. Biszkopt czternaście. Cloak na lewej.
A, mylę przyciski. Nie. Gdzie ja cię widziałem, ziomeczku?
Na lewej jest, uważaj. Chyba że zdjęliście tego biszkopta już.
Nie.
Nie?
Lol, jaki typ.
Nie zdjęliście biszkopta na lewej? Uważaj. Pilnuj tamtej. Pilnuj pra... Dobra, idź, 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 idź. Idź, ubezpieczam. Okej. Dobra, plecy masz załatwione.
Nie ma nikogo? Jeden na górze. Poczekaj, zaraz go wyjmiemy, bo za chwilę.
Może staram tylko...
Mama D S a, gdzie on jest?
U góry za tą.
E, jeden jest na górze, drugi jest na oknie.
Kurde!
No właśnie, i to jest to.
Aj. Źle zrobiłem.
In middle,
Na środku.
right side.
Gdzie?
Środek i prawa. Ja, mu- ja mówię, co oni mówią.
Middle is missing.
Boże. Maszaka, ogarnij mikrofon. Na, na, na.
Góra. No i tak, klołka teraz. Eee, idź.
Co? Gdzie oni są? Ej, na lewo ktoś by przyszedł.
Jestem na górze prawie, ale no nie wejdę, bo mnie zdejmą.
No to nie wchodź. No jak, da...
To klołk musi iść.
jak dasz radę, to się skamp. Ja mam banię.
To nie, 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 banią to ich przepchniemy zaraz, poczekaj.
No jeszcze, jeszcze zostałem. Ja kurczę się muszę stąd ruszyć. Ja nie mogę siedzieć, idę.
Idź, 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 lewą stroną masz czystą.
Tak?
Mhm.
To idę.
Lewą masz czystą. Eee,
Ta, tak czystą, że kurde typek. O, asysta.
gdzie?
Padł. Ale szedł od prawej. Uważaj, Marek.
Widzę go.
Ja ci nie pomogę, bo tam nie wiem, czy jest typ.
Mam go.
Zabity? Tak?
Mhm.
Bania, lecimy?
Czekaj, poczekaj. Zobaczę. Nie, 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 nie. Jeden jest tutaj.
Iść? Stać? Nie wiem.
No nie, poczekaj, zdejmę go.
Masz tutaj pewne plecy, nie? Nic się nie stanie. O, już, już dwóch naszych tu jest.
Ała.
No, koleś się zabił, na niewidce był.
Nie, nie, nie. To mnie zabił ten assault.
Blaze. Back.
No już idę, już. Easy.
Znaczy chodziło o niego. No przecież idzie, co oni nie widzą?
Um, left side, go, go, point C.
What the fuck say?
Shut up, fuck. Lecę, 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 lecę. Na górze jest jeden. Uważaj, tam się, bo na górze jest jeden.
Wiem.
Prawa.
Ej, pra, ty, tu jest, tu jest za zakrętem. No.
Mam go.
Ale ty, nie widziałem go w ogóle.
No bo był cloakiem.
No tak, to chyba jakiś większy poziom, tak?
Nie, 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 nie.
No bo normalnie to widać jakoś. Nie wiem, jak zrobił.
Mam jednego na lewej. Za, za słupkiem.
Biegnę od lewej jak coś.
Masz bańkę?
Lewa wolna? Mam bańkę.
Jeden jest tu za słupem. Tu.
Okej.
Tu, tu za słupem, nie?
Dobra.
Żebyś uważał.
Ej, czekaj.
Dobra. Czekaj, bo mi się klawisze mylą. E, z góry ich zdejmuję. Odpalaj bańkę.
Poczekaj.
Chodź tu.
Bo ja coś czuję, że jeden idzie nam na plecy.
Ała. Ała, przemek.
Robię co mogę. O.
No dobra, przewrócił mnie. Z góry, na, na kontenerze leży jeden. Na lewej.
Serio?
Tak, to trzeba się do nich na górę wbić. Czekaj, mam A D S a. Poczekaj. Już lecę. To bańkę za chwilę wykorzystasz.
Ej, ktoś ładuje coś.
Bańka.
No.
Zdjęli cię? Nie.
Nie. Tu jest, tutaj za zakrętem.
Jest. To nic.
Idziemy na bani?
Poczekaj, nie, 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 nie.
Plec? Nie, to nie. Ej, idzie. Już dobra, już padł.
Nie, tu jest jeden.
Ej, granat.
To ja. Tu jest jeden. Tu za tym, ale dobra, wygraliśmy. E, tu jest trzech ogólnie.
Dobra, lecimy.
Na górze jest jeden. I za winklem, uważaj. No i gitara, przepchaj ich. Leć na górę, tam do nich, na ich okno. Na ich okno.
<laughs> What the fuck?
Dobrze, jesteśmy najlepsi. Shut up, man! Medal ocalałego. Oddział zadań specjalnych.
Lol.
Najlepszy assault.
Ale fun.
I tak. O, dostałeś prezent.
Co? Gdzie?
Masz gwiazdkę.
A co to jest?
No, dostałeś coś.
Fajny mecz. <laughs> Niestety nie dla przeciwników.
Dobrze, dobrze.
No i to będzie na tyle w tym odcinku.
To się nazywa mieć place'a.
Włączę. Dostałem brązowa tajemnicza skrzynia.
Mhm.
I porucznik pięć. I co mam teraz zrobić?
Gz. No, ym, klikasz pistolet i masz ją w ekwipunku.
Yy, sprzedaj za... Niewielka szansa na zdobycie yy, unikalnego.
No.
Jak to mam zrobić?
No, klikasz na nią i będziesz miał taką opcję, żeby rozpakować.
Otwarty? Celownik laserowy. Ale bida. No trudno. Dobra. To tym miłym akcentem, celownikiem laserowym, <laughs> który wcale nie jest mi potrzebny, kończę grę.
Ale to jest celownik laserowy do jakiej broni?
Nie wiem.
Graj dalej.
No dobrze, tylko tutaj już zakończę.
Gdzie?
Pa.